Siema, z tej strony Shaleigh i zagramy sobie dzisiaj w Slendermana. Ale będzie taka trochę nietypowa wersja, bo to będzie wersja 2D. Trochę taka ala platformóweczka, wcielamy się w naszą główną bohaterkę. Jest ona nam bardzo dobrze znana z serii Slender 8 Pages. Ten, kto kojarzy Slender Arrival, kto przeszedł, jest taki moment, że właśnie wcielamy się w tą bohaterkę, ona z domu ucieka w środek lasu. I potem jako taki zombie, nie zombie, duch, ktoś takiego... Jak tu wziąć tą karteczkę?
Enter spacja.
Myszką? O, myszką, fajnie. W kopalni ona goni nas, gdzie jakiś łupiór, nie łupiór, w kapturze, nie Tak, w kapturze jest, no, czyli sobie dobrze przypominam, ma tak na biało wymalowaną buzię. No coś ten deseń. Kto zna, kto grał, ten wie, o co mi chodzi.
The Arrival?
No. 1 na 8, jedna karteczka, Blendermana nie ma, druga karteczka, idziemy sobie spokojnie, pana nie ma.
Bezczelny jesteś. Bezczelny jesteś.
Ja wiem, kochanie, że jestem bezczelny.
Blenderman.
Blenderman. Ja tylko chodzę i zbieram kartki, ja mu nic. Do widzenia. O cholera. No. No do cholery.
Problem.
Idź, idź. Może go już nie ma? A, poszedł może sobie. To jeszcze muzyka jest trochę denerwująca. 3 na 8. Pum, pum, pum. Idzie. O, możemy trochę podbiec. Fajnie. Nic tam nie było. Nie. Nie pani. Którą? W prawo, lewo? Nie. Nie.
Co? Jak? Gdzie? Kiedy? Tak, fajnie. Pierwsze spotkanie z grą przeszliśmy obłędnie. 3 karteczki na 8. Jakiś rekord to to nie jest. Szkoda, że jest tak mało terenu oświetlonego.
Specjalnie.
No, szybszymi krokami. Może uda ci się uciec? No. Szukaj kartek. 8 kartek. Już, zaczynamy. Baju bongo. Baju bongo hej, baju bongo ba. Baju bongo bongo baja. <laughs> Idź. Swoją drogą. Fajny pomysł. No, nie tuzinkowy pomysł tego Slendermana. Jest to dosyć oryginalne. 2 na 8 i Blenderman się nie pokazuje. Może wziął sobie wolne, w końcu święta jeszcze mamy. Idź, idź, idź. Idziemy w ciemny las. W wujowy las.
Kurde.
No. Daj spokój.
Idź stąd.
Idź stąd. Paszą mi won. Kreaturo jedna. Dobrze, 3 na 8. Pobijemy rekord. Uda się zdobyć 4 karteczki? No, nie wiadomo. Slenderman może być wszędzie. Przed nami, za nami. Znowu, znowu przed nami. I wszędzie. Mhm. Dostaliśmy speeda. Może... Ty cholero jedna. Ja muszę
Ja.
rekord pobić.
Jezu.
Nie.
Do trzech razy sztuka.
Do 3 razy?
Tak, po prostu.
No to do 3 razy sztuka, tak jak mówisz, słońce. No. Tym razem idziemy w prawo, nie idziemy w lewo. Tam go za dużo było. Idziemy w prawo. Czego się boisz? Ja sam w strachu jestem. No. Ciesz się, nie ma go. No, już zaraz będzie. Karteczka z drzewka. Nawet nie pamiętam, w jakich miejscach były pomieszczane te karteczki w oryginalnym Slenderze. Idź. Idź. Bo cię Blenderman dopadnie. Musisz rekord pobić. Co to jest, Slender? 3 karteczki. Uciekaj. No. E! Okej. Okej.
Olewka.
Może to jakiś bóg? Albo cheat. Na żadnych trailerach to ja nie gram. No co? Fajna akcja. Przeszliśmy sobie, wzięliśmy skarpetkę. Karteczkę, pomachaliśmy mu i poszliśmy dalej. Ja się takie rozwiązanie podoba. O, połowa! Najwyraźniej nasza bohaterka nie jest tego samego entuzjazmu co i my.
Nie wierzę.
Poczekaj, zaraz pomachasz Slendermanowi. Znowu na do widzenia. 5 na 8.
Jego trzeba zlewać po prostu.
No po prostu go olewamy. Ciepłym moczem chyba.
Jezu. Dobra, poszedł sobie.
Muzyka to jest po prostu paskudna w pewnych momentach. Muzyka, odgłosy, dźwięki. 6! Jeszcze dwie! Najcięższy orzech do zgryzienia. Dwie karteczki. No jak się nam uda to przejść, to będzie po prostu cud nad Wisłą. A może da nam spokój? Może sobie odpuści?
Ja zlewka.
Nie.
Chyba to tu chodzi.
Ludzie, jeżeli widzicie Slendermana, to trzeba go zlewać. 7! Ja! Jeszcze jedna. Jeszcze ta jedna najgorsza karteczka.
Kurczę.
A się zaczyna taki... Nie. Nie. 7 to był najlepszy wynik. Slenderman 2D. Dużo prostszy niż Slender oryginalny. Jeżeli chcielibyście sobie zagrać, polecam serdecznie. Z tej strony Shaleigh i żegnam się z wami. Do usłyszenia.